O możliwościach rozwoju regionu limanowskiego, a także o finansowaniu projektów polsko-słowackich w nowej perspektywie, która potrwa do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, w ramach Euroregionu Tatry rozmawiano w Szczyrzycu.
Wiemy, że w budżecie Unii Europejskiej jest mniej pieniędzy i to ma też przełożenie na programy, na programy transgraniczne również. Będzie tych środków mniej. W tej perspektywie było tych środków sto siedemdziesiąt osiem milionów, teraz będziemy mieć sto trzydzieści milionów euro.
O jakich pan projektach już dzisiaj myśli?
Myślę szczególnie o rozwoju turystyki, agroturystyki, ścieżek rowerowych, ścieżek spacerowych, ale tak jak powiedziałem, aby te zadania mogły być zrealizowane, najpierw trzeba wykonać te fundamentalne działania, które polegają na budowie linii wodociągowych i kanalizacyjnych, co w tym momencie realizujemy z programu Polski Ład.
W spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele Związku Euroregionu Tatry, organizatora wydarzenia, a także wojewódzkiego konserwatora zabytków oraz przedstawiciele czterech samorządów, które są członkami Euroregionu.
Jako kwalifikowani beneficjenci są organizacje pozarządowe, czyli fundacje, stowarzyszenia. Jeżeli tego typu instytucje będą chciały realizować jakieś przedsięwzięcie o charakterze transgranicznym, gdzie będzie tam jakiś pierwiastek polsko-słowacki, serdecznie zapraszam do Euroregionu Tatry.
Każdy z samorządowców zaprezentował dotychczas zrealizowane projekty. Tych, jak się okazało, było dość dużo. Dotyczyły one głównie ochrony dziedzictwa przyrodniczego i kulturowego oraz turystyki na terenie Jodłownika, Raciechowic, Limanowej i Dobczyc.
Zrozumieliśmy, że nie zawsze wybudowanie drogi jest potrzebne. Oczywiście każdy ją chce mieć, każdy chce mieć chodnik, ale jeżeli mam możliwość odrestaurowania czegoś, na co mnie nie stać, bo umówmy się, że te zabytki jednak są drogie, to odrestaurowanie też kosztuje, to w tym momencie jestem do tego przekonany w stu procentach, że większość z nas na pewno nie będzie chciała wychodzić, a każdy będzie chciał z tego skorzystać.
Myślę, że warto zwiedzać te kapliczki. Zapraszam wszystkich.
Taki właśnie mikroprojekt pod nazwą Kapliczki Krzyże Przydrożne, niemi świadkowie historii dziedzictwa kulturowego pogranicza polsko-słowackiego Jodłownik Niżna Polianka został zrealizowany przez gminę Jodłownik. W związku z obostrzeniami związanymi z epidemią COVID dziewiętnaście spotkanie zostało zorganizowane za pośrednictwem łącza internetowego przez naszą telewizję. Było ono podsumowaniem wspólnie zrealizowanego projektu. Dzięki niemu udało się wydać publikację oraz wyremontować kapliczkę przy cmentarzu wojennym numer trzysta sześćdziesiąt pięć w Szczyrzycu.
To nie jest tak, że im dalej jest się oddalonym od granicy, tym ciężej taki projekt realizować. Drodzy Państwo, przykład. Gmina Jodłownik miała najlepiej oceniony projekt, a, jak, a jest to gmina chyba, która jest najdalej oddalona od granicy polsko-słowackiej.
Czyli liczy się pomysł i zaangażowanie i to się przeradza na sukces w realizowanych działaniach.
Związek Euroregionu Tatry istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. W jego skład wchodzi dwadzieścia osiem gmin i miast oraz trzy powiaty z Polski i sto jeden jednostek samorządowych z terenu Słowacji. Głównymi celami, jakie sobie stawia organizacja, to przede wszystkim ochrona środowiska naturalnego, a także dziedzictwa kulturowego i rozwój gospodarczy.